Siema Michał, dzięki za wsparcie. Wiesz, że to już 30 lat jak gramy? Zobacz nasze wszystkie finały.
16 milionów.
To jest muzyka, to jest rock and roll. A przecież będziemy grać do końca świata jeden dzień dłużej. Dzięki twojej wpłacie należysz do wyjątkowego grona tych wszystkich cudownych ludzi. W tym roku finał pomoże we wsparciu okulistyki dziecięcej. Dlatego teraz chcę zobaczyć, ile wynosi twoja wpłata. Zespół WOŚP, mamy już informację. Dycha, mega, dzięki! Twoja wpłata jest mega ważna. Jesteś jedną z 1300 osób, które też wpłaciły 10 zł. Razem uzbieraliście na oftalmoskop do badania dna oka. Niektórzy nieźle mydlą oczy, a inni mają oczy dookoła głowy. To fajne uczucie, gdy wpadniesz komuś w oko. A jaka to odpowiedzialność, gdy nie możesz kogoś spuścić z oka? To ważne w każdej chwili naszego życia. Dlatego wspieramy okulistykę dziecięcą. Ogromne dzięki za twoje wsparcie. Udostępnij to wideo i zachęć bliskich do wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, abym im też mógł osobiście podziękować. Do zobaczenia za rok.